My musimy się skupić na tym zespole endogennym? Dlatego, bo pięćdziesiąt procent, o czym tutaj już było wspomniane, próbuje poważnego, poważnej próby samobójczej, z czego niestety, to jest porażka dla wszystkich, piętnaście procent ginie próby samobójcze. Są to ludzie od trzydziestego do piątego, do, do pięćdziesiątego roku życia lub wcześniej lub później, czyli ludzie stosunkowo jeszcze aktywniejsi. I w zasadzie no, trzeba wszystko zrobić, żeby jak najszybciej rozpoznać ten, ten epizod depresyjny, czyli zaburzenia depresyjne wracające i jak najszybciej wdrożyć leczenie. Proszę zobaczyć, podstawowym objawem jest obniżenie nastroju, czyli taki smutek, przygnębienie ogólne, przykre przeżywanie ogółu wydarzeń. To my nazywamy dystresem. Człowiek po prostu reaguje na wydarzenia jako coś nieprzyjemnego. Anhedonia, czyli brak mm, przyjemności, prawda? I zobojętnienie depresyjne to już naj, najcięższy stan jest. E, następnie obniżenie napędu psychoruchowego, spowolnienie myślenia, tempa wypowiedzi, poczucie gorszej sprawności pamięci, intelektu. Proszę zobaczyć, że ta pamięć wcale nie jest tak rzeczywiście zakłócona, tylko to jest brak poczucia, oni mają taką poczucie. Abulia, czyli trudności w podejmowaniu decyzji, poczucie napięcia, zagrożenia, tworzliwe oczekiwanie, niepokój. W literaturze się określa jako lęk wolno płynący. Stale niestety towarzyszy choremu. Jak już dostał tego lęku w cudzysłowie chory, to już niestety od niego nie może się, się oderwać. Tu jest jeden, jeden taki problem. No dobrze, ale jeżeli byśmy na siłę pacjenta pocieszali, nie przejmuj się, weź się w garść, histeryzujesz, pogłębi to niestety stres. Pamiętajmy, że chory w tym swojej depresji jest tak nastawiony, że takie pocieszanie, chociaż logika by nakazywała, że coś z tym trzeba robić, jest niestety szkodliwe.